ACTA. Nie ma chyba osoby w naszym kraju, która by o niej nie słyszała. Przez jednych uważana za kajdany nakładane na wolność słowa, przez drugich za dokument, który po wprowadzeniu w życie skutecznie będzie walczył z przywłaszczaniem sobie wolności prywatnej innych osób. Do tej drugiej grupy należy dzisiejszy gość Radomskiej Wyższej Szkoły Handlowej Zbigniew Hołdys, który w ramach wykładów otwartych przekonywał, że wprowadzenie dokumentu wcale nie ograniczy wolności słowa w naszym kraju.
ACTA jest umową o ściganiu przestępców, którzy podrabiają różnego rodzaju produkty w skali masowej, czyniąc szkody gospodarcze wielu krajom świata. To nie dotyczy muzyki czy filmu, to do, choć przy okazji, ale w, nik, w nikłym stopniu. To dotyczy farmakologii, farmaceutyki, to dotyczy przemysłów tekstylnych, kosmetycznych, chemicznych. Piratowane są urządzenia dla ratowania życia ludzkiego i gdzieś jakiś szpital kupuje coś Philipsa, sądząc, że to jest ten inkubator, o który chodzi, a potem się okazuje, że to jest nieprawda, to jest jakaś podróbka skądś tam z Malezji czy z Tajwanu, więc mówiąc krótko, chodzi o walkę z takimi przejawami przestępczości, która powoduje, iż ktoś podszywa się pod oryginalne dzieła, sprzedając buble, sprzedając rzeczy, na które nikt nie ma gwarancji, które mogą czasem zniszczyć lub odebrać życie. I tyle. To w ogóle nie dotyczy użytkowników internetu końcowych, tych, co słuchają muzyki.
Czy według pana demonstranci wiedzą tak naprawdę de facto przeciw czemu protestują?
Coraz częściej wydaje się być przytaczana teza, że oni protestują przeciwko systemowi władzy właściwie, sposobi, sposobowi komunikowania się władzy z nimi, przeciwko lekceważeniu, nieliczeniu się z ich zdaniem. ACTA to był pretekst. Tak jest moje zdanie. Gdyby to nie było to, to byłoby coś innego za tydzień czy miesiąc.
Czy naprawdę pan wierzy, że tak ogromna machina, jaka funkcjonuje już od lat, podróbek wszelakich na skalę masową, cały świat tak naprawdę jest zalany, czy dokument ACTA jest w stanie chociażby ograniczyć ten proceder?
Na pewno jest. Na pewno, dlatego że jeżeli założymy nawet, że w Chinach produkowana jest większość tych podrabianych towarów i Chiny nie podpisują ACTA, nie mają takiego zamiaru, to ten towar z Chin musi gdzieś wyjść. A jeżeli wyjdzie choćby do Włoch czy do Nowej Zelandii, to tam już możemy złapać dystrybutorów i ich karać, czyli zniechęcić ich do importowania tego towaru.
Czy pan jest za referendum w Polsce?
W sprawie akty?
Dokładnie.
Jest to absurd. My coś przeceniamy sprawę referendum lub nie wiemy, do czego to powinno służyć. Polska podpisuje mnóstwo umów handlowych tego typu, na przykład umowę o dostawę gazu z Rosją. I co, mamy zrobić referendum w tej sprawie też? A potem referendum w sprawie budowy czy zburzenia stadionu narodowego. Dajmy sobie spokój, zaufajmy ludziom, którzy, których wybraliśmy do rządzenia. Referenda to są rzeczy, które powinny się odnosić do najbardziej drażliwych, ostatecznych decyzji, gdzie naród podejmuje decyzje rangi konstytucyjnej, tak? Czyli co z wiarą. To to jest referendum, które mogłoby być przeprowadzone, bo społeczeństwo chce się opowiedzieć za katolickim czy chrześcijańskim modelem państwa, czy też ateistycznym. To jest jakiś wybór, a nie wybór na temat wysokości ilości nakładów pirackich produktów, które są dopuszczalne.
A czy dobrze się stało, że rząd odwlókł w planach tak naprawdę ostateczną decyzję podjęcia podpisania akta w Polsce na rok?
Mnie się wydaje, że rząd zrobił źle, bo stchórzył, bojąc się ulicznych ruchów, mając w ręku wszystkie atuty, mówiące za tym, że ta umowa nie przeszkadza w niczym. Natomiast myślę, że rząd podjął też taktykę pewną, żeby scedować odium tej decyzji na Parlament Europejski. I będzie łatwiej im robić akceptację dla tego układu lub też odrzucić go, kiedy będziemy znali decyzję Parlamentu Europejskiego.